Szczęść Boże, dzień dobry. Dzisiaj odpowiedź, taka właściwie zbiorowa odpowiedź, czy też zbiorcza, na pytania kilku osób dotyczące surowych pokut. Surowych pokut, odnośnie do których niektóre osoby w mailach pisały, że takich pokut już dzisiaj w Kościele nie ma. To nie jest tak, żeby takie praktyki jak, nie wiem, post o chlebie i wodzie, noszenie włosiennicy czy biczowanie dzisiaj nie istniały, natomiast moim zdaniem bardzo słusznie są one jednak otoczone dyskrecją, nawet jeśli ktoś to praktykuje, a robi to niewiele osób. We wstępie był cytat ze świętego Kolumbana i to jest cytat, który jakby pochodzi z penitencjału, czyli z takiego zbioru pokut, zbioru propozycji pokut za konkretne winy, którego autorem jest właśnie święty Kolumban. Takich penitencjałów niegdyś było więcej i tam faktycznie było tak, że na przykład za jakieś cięższe, zwłaszcza publiczne grzechy, były takie, no, takie duże pokuty, bo na przykład to mogły być wieloletnia na przykład pokuta po-, polegająca na poście od mięsa, od pokarmów mięsnych. Więc to było coś poważnego, czy też trwająca, nie wiem, tydzień pokuta polegająca na poście o chlebie i wodzie. To są rzeczy bardzo, bardzo jednak wymagające w sensie fizycznym. I to nie jest prawda, co niektórzy piszą, że to zostało jakby kompletnie zniesione po drugim Soborze Watykańskim. Nie zostało, bo to nie zostało zakazane. Natomiast niektóre z takich pokut zostały jakby usunięte z różnego rodzaju na przykład dokumentów zakonnych, ale usunięte w sensie, że te pokuty przestały być obowiązkowe. Jest pewna różnica między zlikwidowaniem czegoś, a uczynieniem czegoś nieobowiązkowym, czy też pozostawionym do, no, do czyjejś indywidualnej decyzji, czy chce to praktykować. Może ja też pozwolę sobie przypomnieć, że no, z takimi na przykład pokutami jak biczowanie Kościół miał o tyle problem, że na przykład w średniowieczu, kiedy pojawił się, pewnie wiele osób o tym słyszało, taki ruch, który się nazywał biczownikami, to dochodziło po prostu do jakichś zupełnie absurdalnych sytuacji, jakichś takich właśnie zbiorowych, publicznych obnażań się, więc no jest zrozumiałe, że Kościół w pewnym momencie zaczął się niepokoić tak niektórymi zjawiskami związanymi z takimi, z takimi ruchami. W tysiąc dwieście sześćdziesiątym pierwszym roku papież Klemens szósty w ogóle potępił biczowników, ponieważ oni tak się skupiali na tych swoich pokutach, że na przykład przestawali przystępować do sakramentów.
I myślę, że to rzeczywiście to, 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 to było niegłupie, że, kiedy, że jakby kiedyś, znaczy kiedyś, <laughs> no, przed okresem średniowiecza to właściwie tego rodzaju pokuty były praktykowane, że tak powiem, w zaciszu klasztorów i pustelni i właśnie otoczone dyskrecją. I to, co mamy dzisiaj, moim zdaniem, to jest, to jest rzecz podobna. To nie jest tak, że takich praktyk w ogóle nie ma, ale jeśli są, to są otoczone dyskrecją. Ja już kiedyś zrobiłam film, w którym mówiłam o tym, że no generalnie zalecałabym ostrożność osobom, które, które tego, pokuty, tego typu pokuty interesują, bo takie rzeczy jak post o chlebie i wodzie, czy też wstawanie, czy też nocne czuwania powoduje, no jednak to działa na nasze ciało, tak? Jeśli ktoś no, nie ma zbyt dobrej kondycji, tak jak wielu ludzi dzisiaj, to po prostu nie będzie mieć siły do pracy, jeśli podejmie się takich pokut. Wspomnijmy też na to, że zdarzyło się w dzienniczku siostry Faustyny, jest też przecież taki fragment, w którym jej przełożona nie wyraża zgody na to, żeby ona nosiła włosienicę. O ile pamiętam, to chyba chodziło o włosienicę. I jeszcze jedną, jedną rzecz bym chciała, komentując takie rzeczy, przywołać. Rzeczywiście wielu świętych tego typu umartwienia stosowało, typu włosiennica, czy biczowanie, czy na przykład zakładali sobie różnego rodzaju na, na ciało różnego rodzaju łańcuchy, które miały jakieś kolce, miały zadawać ból. Tylko wspomnijmy na taką rzecz, że jakby oni nie byli wynoszeni na ołtarze z tego powodu, tylko z powodu swojej świętości. Bardzo trudno jest ocenić, jaki udział w jakby ich udoskonaleniu duchowym miały akurat tego rodzaju pokuty. Przypomnę też, że no nie możemy zapominać o umartwieniu wewnętrznym, czyli na tego rodzaju umartwieniach, które odnoszą się wyłącznie jakby do naszego, do naszych myśli, do, naszych, do, do naszego wnętrza, tak? Czyli takich umartwień, które jakby wymagają wyłącznie wysiłku woli, wbrew pozorom to może być dla wielu osób większy trud niż podjęcie, na przykład zrezygnowanie z jedzenia mięsa. To oczywiście wszystko zależy od osoby. I na koniec może zaznaczę, że ja bym już nie chciała do tych tematów wracać, bo no właśnie. Kiedy pracowałam nad moją książką o świętych pustelnikach, to oczywiście no także w ich życiorysach miałam okazję zobaczyć przykłady takich ciężkich pokut. Wielu z nich miało również pewne takie nadnaturalne zdolności, które pozwalały im też na podejmowanie tego rodzaju umartwień. Ale pozwolę sobie wspomnieć o rzeczy, która moim zdaniem jest najlepszym ostrzeżeniem.
Jeden z nielicznych polskich pustelników wyniesionych na ołtarze, święty Andrzej Świerad, zmarł z powodu umartwień fizycznych. Najprawdopodobniej taka była przyczyna śmierci. Tak przynajmniej, takie przynajmniej zapisy pozostawili jego bracia, którzy go znaleźli po śmierci. On miał po prostu taki łańcuch nosił, zresztą było to umartwienie najprawdopodobniej podjęte bez zgody przełożonych i on ten łańcuch po prostu stopniowo sobie na ciele zaciskał. Na to też kiedyś zwracałam uwagę. Umartwienia fizyczne to jest coś, do czego można się przyzwyczaić. Natomiast on prawdopodobnie, ponieważ właśnie ten łańcuch w pewnym momencie jakby jego zdaniem no niewystarczająco, że tak powiem, był dla niego uciążliwy, to on ten łańcuch zaciskał. I robił to tak długo, aż z tego powodu zapadł na zdrowiu i zmarł. Oczywiście on jest wyniesiony na ołtarze, ponieważ był święty, pomimo tego błędu, który popełnił. Bo no tutaj właśnie to jest ten aspekt, na który chciałabym zwrócić uwagę i dlatego uważam, że jest wielka mądrość Kościoła w dyskrecji odnośnie do takich rzeczy. Bo można sobie niechcący zrobić krzywdę. Więc dlatego wszystkie osoby, które jakby myślą o tym, żeby podejmować takie pokuty, zdecydowanie tylko i wyłącznie, jeśli się to uzgodniło z kierownikiem duchowym. W żadnym razie nie należy samemu tego typu umartwień sobie zadawać, ponieważ no, może się to źle skończyć. Jeszcze raz przypomnę słowa świętego Franciszka Salezego, które już przywoływałam. I aczkolwiek odnoszą się do kobiet, to pewnie <laughs> można odnieść też do mężczyzn, że wielka jest skłonność, skłonność niewiast do umartwień zewnętrznych. Więc to jest trochę tak, że umartwienie zewnętrzne, takie jak na przykład jakiś rodzaj postu, jest stosunkowo łatwo sobie, że tak powiem, odfajkować, tak? Znaczy po prostu to jest bardzo mierzalne. Umartwienia wewnętrzne, czyli na przykład umartwienie polegające na tym, że przez cały dzień będę się starać mimo złego nastroju być na przykład uprzejmym dla wszystkich, to może być dużo większe wyzwanie wbrew pozorom. No i pod wieczór niekoniecznie będzie sobie można tak w stu procentach powiedzieć, że no proszę, no to ta, to umartwienie zaliczone, tak? Bo mm, różnie można mierzyć skuteczność i głębię takiego umartwienia. Więc dla wzrostu w pokorze, wbrew pozorom, umartwienia wewnętrzne potrafią być niezwykle skuteczne, tylko no, trzeba chcieć się ich podjąć.
Mm, jeszcze tylko może przywołam, to sobie zanotowałam na końcu taki przykład. Merton z rozbawieniem kiedyś opowiadał o takiej pokucie, e, którą mu zadano w klasztorze e, i która polegała na tym, że y, miał jeść posiłek po prostu siedząc w refektarzu na środku na podłodze. Więc myślę, że <laughs> wiele takich tradycyjnych, starych, monastycznych pokut po prostu miało też to do siebie, że one owszem działały na ciało, ale mogły gubić to, co przywoływałam na początku, czyli to, co pisze święty Kolumban. Prawdziwa pokuta winna być odprawiona nie przez samo jej dopuszczenie, ale przez przeżycie z żalem. Czyli najważniejsze tak naprawdę w pokucie i umartwieniu jest nastawienie wewnętrzne. Dziękuję za to, za obejrzenie tego Q and A. W przypadku ewentualnie następnych pytań proszę je wpisać w komentarz. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji. Niech Pan Bóg błogosławi.